Pan Panie podróżny, co się zdarzyło na Próżnej? Żyła tam Jagna dobra i czysta I chodził do niej Jan Kancelista. Akurat to była niedziela, Kręciła się Karzea. Zabrał tam Jagnę, kochanek czuły, I całkiem zmącił jej miły umysł. Oczy tej małej jak dwa błękity, Myśli tej małej białe zeszyty, on był dla niej jak młody Bóg. Żebyś on jeszcze kochać? A lato, jak bywa w Warszawie, młodym służyło łaskawie. On ją zabierał nieraz na łódki, a ona jego leczyła smutki. Posłuchaj pan, panie wędrowny, nastał ten dzień niewymowny, odszedł bez słowa kochanek podły, na niec się zdały płacznie i modły. Oczy tej małej, jak dwa błękity, myśli tej małej, białe zeszyty, a on był dla niej jak młody bóg. Ciągiem odchodzą i statki. Ona nie wróci do matki. Kto by uwierzył w całym Makowie, że dla niej światem był jeden człowiek? Przez niego więc siebie zabiła ta, co z miłości tańczyła. Bóg jej wybaczył czyny sercowe i lodo jej malinowe. Przy tej małej, jak dwa błękity, Myśli tej małej białe zeszyty. A on był dla niej jak młody Bóg. Czy on jeszcze kochać mnie. Posłuchaj, niewierny kochanku! Co nienawidzisz poranków, wróci do Ciebie jeszcze ta trumna, gdzie leży twoja kochanka dumna. Bo taki, co kochać nie umie, przegra, choć wszystko rozumie. Bóg cię ukaże swą nieczułością za to, żeś gardził ludzką miłością. Oczy tej małej, jak dwa błęki. Ty. tyś był dla niej więcej niż Bóg. Pokój się do jej